W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Zająłeś miejsce przy stole suto zastawionym? Nie rozwieraj nad nim gardła i nie wołaj, jakże wiele na nim. Pamiętaj, że nieszczęściem jest złe oko. Cóż między rzeczami stworzonymi gorszego nad takie oko, które płaczu, płacze z powodu braku każdej rzeczy. Po to, co ktoś sobie upatrzył, nie wyciągaj ręki i nie pchaj się wraz z nim do półmiska. Osądzaj odczucia bliźniego według swoich własnych odczuć i zważaj na to, czego sam nienawidzisz. Jedz, co leży przed tobą, jak człowiek, nie bądź żarłoczny, abyś nie wzbudzał odrazy. Przez dobre wychowanie pierwszy zaprzestań jedzenia, nie bądź nienasycony, byś kogo nie zraził. Jeśli zajmiesz miejsce wśród wielu zaproszonych, nie wyciągaj ręki wcześniej od nich. Jakże mało potrzeba człowiekowi dobrze wychowanemu. Na łóżku swym nie będzie ciężko oddychał. Zdrowy jest sen przy umiarkowanie sytym żołądku. Wstaje człowiek wcześnie, jest panem samego siebie. Udręka bezsenności, bóle żołądka i kolki w brzuchu występują u łakomego człowieka. A jeśli byłbyś zmuszony do jedzenia, wstań, zrzuć to na stronie, a ulżysz sobie. Słuchaj mnie, synu, i nie gardź mną, a w końcu uznasz słowa moje za słuszne. We wszystkich czynach swych bądź umiarkowany, a żadna choroba nie zbliży się do ciebie. Wargi wychwalać będą tego, kto hojny jest na ucztach i prawdziwe jest świadectwo jego szlachetności. Miasto będzie szemrać przeciw skąpemu na ucztach i świadectwo o jego przewrotności jest ścisłe. Było to czytanie z Księgi Mądrości Syracha. Abyśmy mogli zasiąść przy stole, żebyśmy siedli i się nie zawiedli, pomódlmy się, proszę o muzykę.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Tym posiłkiem i przed darami Twej dobroci chwalimy Ciebie, Boże Ojcze, przez Chrystusa Pana na, na, na naszego. Amen. Panie Jezu, nasze słonko, pobłogosław to jedzonko. Panie Jezu, nasze słonko, pobłogosław to jedzonko. Panie Jezu, nasz pasterzu, pobłogosław co w talerzu.
Bum, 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 bum. Panie Jezu, nasz pasterzu,
Pobłogosław co w talerzu.
A jeszcze to? Pobłogosław, Panie z wysokiego nieba. Pobłogosław, Panie z wysokiego nieba. Co by na tym stole nie zabrakło chleba. Hej! Nie zabrakło chleba. I druga zwrotka. Nie zabrakło chleba, nie zabrakło króli. Nie zabrakło chleba, nie zabrakło króli. Ani też miłości ku naszej matuli. Ku naszej matuli. Przed tym posiłkiem
Przed darami Twej dobroci chwalimy Ciebie, Boże, przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Pobłogosław, Panie Boże, nas.
Pobłogosław ten posiłek oraz tych, którzy go przygotowali, i naucz nas dzielić się wzajemnej dobrocią z tymi, którzy ich nie mają. Przez Chrystusa Pana naszego.
Chodźcie jeść, Zbawca woła, chodźcie jeść. Możesz wziąć z tego stołu ile chcesz. On tysiące nakarmił, wino z wody uczynił, teraz woła wszystkich koło, chodźcie jeść. I tak jeszcze cztery razy. Smak!